Zagram wam.
Witaj.
Pięknie, nie? Cieszycie się? Też się cieszę, razem z wami.
Pięć, cztery,
Serwus, ziomy!
dwa, jeden. Rozpoczyna się.
Dobra, biegniemy tędy. O, już tam gdzieś jest bastion. Próbujemy zajść ich od tyłu. Zobaczymy, czy nam się uda. Musimy być bardzo ostrożni. Ładnie.
Według zasad.
Gdzie ta wieżyczka? Ja się pytam. Może niepotrzebnie stąd schodziłem. Pani Symetra. Twardzielka. Mamy Lucia, więc nieźle. Kurde, tą, tej symetry trzeba się pozbyć.
Gasimy światła.
Bez kitu.
Nikt się przede mną nie ukryje.
Co tu jest i co robi? Nikogo tu nie ma. Skoro podkręciliśmy basy, to dobrze, że podkręciliśmy basy. Ależ emocje. Kurde, cztery likwidacje. Wow!
Już załatwiam.
O ty, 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 ty.
Widzę was.
Mam nadzieję, że nie zmarnuję tego ulta.
Uwielbiam zabić.
A jednak trochę zmarnowałem, nawet bardzo.
Ładunek osiągnął punkt kontroli.
No cóż się mówi.
Jestem trudny do zabicia.
Jestem trudny do zabicia. Niekoniecznie. Bym się z tobą zgodził, mój drogi przyjacielu, ale... Jest dobrze. Przejdźmy się tędy. Tam idzie Symetra. I bastion również.
Kurde, prawie wieprzka zabiłem. Tam gdzieś się bastion schował, a tu mamy... O kurde. Tu mamy snajper. No ja się tam nie dostanę. Nie ma takiej opcji. Jedyne co mogę zrobić, to przebiec w ten sposób. Ale tam... Wchodzenie tam byłoby głupie. Tym bardziej, że tam jest Symmetra i bastion.
Drogi śledzie, ładunek jedzie!
Ja zajdę ich z boku. Zajdę, pewnie, że mógłbym zajść. Masz. Ładnie to zrobiłem. Wow.
Się przede mną nie ukryje.
Dobra. Samemu tutaj nie będę ich męczył.
Teraz nikt nie
Dobrze, załatwiliśmy jakoś.
Widzę was.
Mają teleporter. Musimy go znaleźć.
Kurde, gdzie on zniknął? Ale lipa, tak zmarnować ultacza. I żadnego zabójstwa. Straszne to było. Strasznie zassało.
Mają teleporter. Musimy go znaleźć.
No gdzieś ten teleporter jest. Dobra. Próbuję zrobić taki ruch.
Przydajcie się do czegoś. Ruszcie ładunek.
Przynajmniej ją zabiłem. Czy to nie ja ją zabiłem? Chyba nie ja ją zabiłem. Kebab tam biegał.
Znaleźć ich teleporter.
Widzieliście? <laughs> Hehe, kebab. Kebab, czekaj. Pójdę się przywitać z kebabem. Śmieszne, nie? O.
Nie zatrzymywać się.
No ta smuga to tak śmiga. Bardzo, bardzo zła pozycja generalnie.
Chodźcie tutaj, wyleczcie się.
Dobrze, to zabita. Ten tam pobiegł.
Kurde. Chyba Bastion mnie zabił, co? No a raczej. Aż się tak wychyliłem. A skubaniec.
To jeszcze nie koniec misji.
No będzie ciężko. Bardziej, że czasu coraz mniej. A my tak jakoś, nie wiem, mam wrażenie, że chodzimy pojedynczo. A teraz tutaj jesteśmy w większej grupie. Jest tu ktoś? Czy ja to kogoś zabiłem, czy nie? Nie, nie, ja nie, nie wiem, co się teraz stało.
Potrzebuje ktoś leczenia?
Ktoś mnie tutaj, kurde, rypie. No raczej.
Mam tu wieżyczkę wroga.
Diva w gotowości.
Wieżyczka wroga zniszczona.
Powtórka z rozrywki.
No kurde, nie jest ciekawie. Za ciekawie zbytnio. Szczerze powiem.
I już załatany. Ładunek zabezpieczony. Ruszamy.
Przed nami wieżyczka wroga!
Widzę was.
Przed nami wieżyczka wroga!
No chyba użyła na mnie ulti.
O, cyk, cyk, cyk.
No ładnie, ładnie, nie powiem, że nieładnie.
To jeszcze nie koniec misji.
O, mam najwięcej zadanych obrażeń. Aż to kurczę zastanawiające.
Zatrzymał?
No. Co dalej? Mamy. Czy nam się uda? Nie ma nikt ultacza.
Chodźcie się podleczyć.
I dupa. No przecież jesteśmy obok celu. Hello. Kurde, bez sensu. Jestem smutny.
Najlepsze zagranie meczu.
Jestem bardzo smutny. O, hamburger. Hehe.
Mm. No cóż. A to kebab. No damy mu, damy. Nie będziemy tacy, żeby mu nie dać. Już nie. Porażka, ale mamy rekord i mamy srebrny medal i dwa złote. Zawsze coś.
Pięć, cztery,
Trzy, dwa, malciki.
Nadchodzą napastnicy.
Nie ma nikogo.
Zatrzymaj ładunek.
Za to tu jest ich sporo. Kurde, nie lubię McCree, jak ja nie lubię McCree.
Trzeba było się nie prosić.
Jak ja nie lubię McCree. O, ktoś tu idzie? Czy mi się tylko... Ładnie go załatwiłem. Pięknie. O kurde, będą mieli ciężko. Mamy całkiem znośną drużynę. Naprawdę całkiem znośną. I na razie nie potrafią wyjść. O, jest. Smoczek.
Potrzebuje ktoś leczenia?
Dobra, smoczek przeszedł. Wdowa troszeczkę się wyco wycofała. O, popchali troszkę, czy mi się... O, z drugiej strony, kurde, Reinhardt próbuje podejść. Tak się bawicie, tak? No dobrze.
Jestem
Że pogubiłem się troszkę.
Widzę was.
Kurde, akurat. Akurat w tym momencie takiego niefarta teraz miałem z odpaleniem tego ulta.
Widzę was.
Idea, prawie że idealnie w tym samym momencie z Lucią żeśmy odpalili. I to był błąd.
Wojna toczy się dalej.
To był bardzo duży błąd. No ale nic, biegniemy. Jak tam? O, tylko dwie likwidacje mamy. Ale jest dobrze. Biegnę czym prędzej, żeby do was dotrzeć, moi przyjaciele. Cześć, Reinhardt. E, Winehouse. No co? Nienawidzę czegoś takiego, nie? Biegniesz całą mapę po to, żeby od razu w zasadzie zginąć. Straszne rzeczy to są. Naprawdę.
A jednak starego psa można nauczyć nowych sztuczek.
Hanzo ma zbyt duży damage. Damage, nie tędy. Gościu, gdzie ty biegniesz? Powiadasz?
竜が我が敵を食らう。
O, idzie smoczek. Mam nadzieję, że w niego nie wbiegnę. Bo też się tak zdarzało. Już jestem. Dobra, tam Genji sobie szaleje. Kurde, Mei, pieprzona Mei. Nie, bo zginę! Nie! <laughs> Ale lipa. Mamy świniaka jako tanka. Smugę jedną mamy. Kurde, nie wiem, kogo za bardzo tutaj mógłbym wziąć.
Wojna toczy się dalej.
Zostało sześćdziesiąt sekund.
Pchają. Oni to dopchają raczej. Albo i nie. Biegnę sobie, biegnę przez całą mapę i jest wesoło. Wzięli wieprzka, nie mają Reinhardta. Okej. Kto tu jest? Jest tu gdzieś ktoś?
Zostało trzydzieści sekund.
Coś? O ty kurde.
Chodźcie po pierwszą pomoc.
No dobicie gnojka. Dobrze, że jest duży, nie miałem problemu, żeby w niego trafić.
Widzę.
Nie miałem problemu, żeby jego trafić moim, moją rakietą.
Chodźcie się podleczyć.
Dobrze, dobrze. No kurde, kończ się. Nie, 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 nie. Dobra. Jest. I nawet nam trochę likwidacji wejszło na koniec. Także ihuhu. Było źle. Ale Lucio ma chujową skórkę. Chłe, chłe.
Najlepsze zagranie meczu.
Helon trzy tysiące! Co to kurna jest, ja się pytam. Ej, ej, ej. No, Kabum! Ilu załatwił? Dwóch. Plus trzeciego dobił. No pewnie akurat w tym momencie jak biegłem, bo połowę gry biegłem do miejsca akcji. Same Lucio. Niech się chłopak cieszy. I osiem likwidacji, prawie średnia, zgony, lepiej. Zabici przy celu super.